Szczęść Boże, coś wam powiem. Herod był człowiekiem, który miał w rękach władzę, bogactwo, wpływy, a jednak żył w ciągłym lęku. Ewangelia mówi, że gdy usłyszał wieści o Jezusie, był zmieszany, bo nie wiedział, co o tym wszystkim myśleć. Jedni mówili, że to Jan powstał z martwych, inni, że Eliasz, jeszcze inni, że jakiś prorok. A Herod pytał sam siebie, kimże jest ten, o którym słyszę takie rzeczy? To pytanie brzmi do dziś i dotyka każdego. Kim jest dla ciebie Jezus? Nie kim był historycznie, nie kim jest dla Kościoła czy tradycji, ale kim jest realnie w twoim życiu? Herod usłyszał o cudach i o znakach i o nauczaniu, które poruszało tłumy i zamiast szukać prawdy, uległ zamętowi. On znał Jana Chrzciciela, bał się go, wiedział, że mówił prawdę, a jednak dał się wciągnąć w grę własnych namiętności i stracił odwagę. I to właśnie strach i zakłamanie zabijają w człowieku pragnienie prawdy. Herod jest obrazem człowieka, który słyszy o Bogu, widzi Jego działanie, ale nie ma odwagi, by się zmierzyć z konsekwencjami. On woli żyć w półmroku, w jakimś niedopowiedzeniu, byle tylko nie stanąć twarzą w twarz z pytaniem, które domaga się decyzji. Wielu ludzi dzisiaj jest jak Herod. Słyszą o Jezusie, znają opowieści, widzą świadectwa innych, ale zamiast szukać, uciekają w rozproszenie, w plotki, w teorie, jakieś tam wygodne tłumaczenia. Tymczasem pytanie Heroda jest najważniejszym pytaniem życia. Kim on jest? Jeśli naprawdę jest Synem Bożym, jeśli naprawdę żyje i działa, to wszystko musi się zmienić. Nie można traktować Jezusa jako jednego z wielu nauczycieli czy jakichś tam inspirujących postaci. On jest albo centrum, albo nie jest niczym. Święty Augustyn napisał: stworzyłeś nas, Panie, dla siebie i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. To zdanie pokazuje, że żaden kompromis nie da pokoju, dopóki człowiek nie odpowie na pytanie, które męczyło Heroda. Bo problem Heroda polegał na tym, że chciał zobaczyć Jezusa, ale nie chciał go przyjąć. Chciał zaspokoić ciekawość, ale nie był gotów do zmiany życia. I to jest dramat wielu, którzy traktują wiarę jako ciekawostkę, jako element kultury, a nie jako wyzwanie do nawrócenia. Jezus nie daje się oglądać z daleka. On wzywa, by iść za Nim, by ryzykować, by oddać ster swojego życia. Dlatego pytanie Heroda jest ostrzeżeniem. Można mieć wszystko, a jednocześnie przegapić tego, który daje sens wszystkiemu. Można słyszeć o cudach i znakach, a pozostać w ciemności, jeśli brakuje decyzji.
Ewangelia nie pyta o to, ile wiesz, ale czy jesteś gotów zaufać. Każdy, kto dziś staje wobec Jezusa, musi wybrać, czy będę jak Herod, który zatrzymał się na ciekawości i lęku, czy jak ci, którzy usłyszeli Jego słowo i poszli za Nim mimo ryzyka. To pytanie nie może czekać, bo każdy dzień życia jest odpowiedzią. Albo Jezus jest Panem, albo pozostaje jedną z wielu postaci, które mijają i znikają. Tylko od ciebie zależy, czy twoja historia będzie historią Heroda pełną strachu i niespełnienia, czy historią ucznia, który znalazł w nim wszystko. Jezus nie szuka obserwatorów, On szuka ludzi, którzy mają odwagę uznać: Ty jesteś Panem, Ty jesteś tym, na którego czekałem. I to zdanie zmienia całe życie. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.